Witam kochani, dzisiaj będę robiła ciasto biszkoptowe, które przełożę jabłkami i bitą śmietaną. Zaczynam od zrobienia i upieczenia biszkoptu. Mam tutaj cztery całe jajka, do których dodam sto gram cukru i będę ubijała około dwunastu minut. No musi się to dobrze wszystko ubić, powstać jednolita taka masa. I dopiero dodam resztę składników. Także za chwilę. Na najwyższych obrotach będę ubijała, to zaczynam na razie tak powoli. Minęło dwanaście minut. Pora, żeby dodać resztę składników, a będzie to łyżka oleju, olej rzepakowy. Dodam jedną łyżkę. Lekko tylko wymieszam, żeby się połączył z masą. Obroty do minimum i dodaję teraz sto gramów mąki pszennej plus dwie łyżki proszku budyniowego. Akurat ten dałam o smaku śmietankowym bez cukru. No to teraz delikatnie muszę wsypać właśnie do tej masy. Tak delikatnie. Po troszeczkę wsypywać. Tak sobie to wymieszać. Masa się pięknie wymieszała. Teraz jeszcze odrobinę ręcznie wymieszam sobie tą szpatułką. To tak jeszcze zbiorę z tych boków i ze spodu. Tak jeszcze delikatnie przemieszam i przełożę do foremki, akurat do tortownicy. Ma średnicę dwadzieścia trzy centymetry. Teraz wezmę sobie tą tortownicę. Będziemy w tej tortownicy piekli. Spód wyłożyłam papierkiem do pieczenia, boków nie smarujemy i wlewamy naszą masę do tortownicy. Piekarnik nagrzany na sto siedemdziesiąt stopni. Będziemy piekli tak około trzydziestu pięciu minut. Do suchego patyczka. I wkładamy do pieca. Ustawię sobie czas na trzydzieści minut, dlatego że to jest niski biszkopt. Może będzie się piekł krócej. Po trzydziestu minutach sprawdzę. Kochani, a tutaj mam półtora kilograma jabłuszek, które muszę teraz obrać i pokroić w kostkę. Po obraniu mam kilogram jabłuszek. Teraz muszę ją pokroić w kosteczkę. To są takie nie za duże kawałeczki. A, taką o kosteczkę. Takie o, nie musi być kosteczka, takie mniejsze cząsteczki. Jabłuszka pokrojone, wstawiamy na palnik. Mam tutaj sok z połowy cytryny. Przesadzę sobie przez siteczko, bo pestki były.
A po co, kochanie, to?
No, żeby jabłuszka nie ściemniały. No i sok dodaje też smaku.
Okej.
I do tego dodaję szklankę wody, dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. I dusimy prawie do miękkości jabłuszek. Potrwa to z piętnaście minut minimum. I po piętnastu minutach wyłączyłam, jabłuszka są już mięciutkie, no prawie takie, że już gotowe. I dodam teraz, no nie chcę, żeby się gotowały, bo chcę dodać do nich truskawkową galaretkę. Ale to już galaretka, żelatyna nie może się gotować. To już tylko teraz wszystko mieszamy, tak żeby cukier się rozpuścił. Wszystko dobrze wymieszałam, teraz zostawiam do przestygnięcia i do lekkiego stężenia. Nasz biszkopt gotowy, właśnie dziubnęłam go, upieczony. Przekładamy go w ten sposób do przestygnięcia. Tak, żeby nie opadł, właśnie do góry dnem. I kochani, biszkopt przestygł, przekroiłam go. Jedną część daję sobie tutaj. A tutaj mam wodę z cukrem i z cytryną. Tak jakieś trzy czwarte szklanki wody. Łyżka, łyżeczka taka cukru i duża łyżeczka, łyżka.
Palona.
A teraz wkładam sobie właśnie folię taką tą specjalną do podwyższenia właśnie glantu. Zamykam. A tutaj mamy ten nasz mus jabłkowy. Nakładamy. Teraz, kochani, wkładamy w chłodne miejsce, a co najmniej na dwie godzinki, żeby to wszystko zastygło. Mam tutaj pół litra śmietanki kremówki, którą będę ubijała przez chwilę. Śmietanka się ubija. Teraz dodaję takie zagęszczacze właśnie. O!
Tak mniejszy. Jeden jest na dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Ja mam tutaj pół litra, daję dwa. I dodaję jeszcze dwie łyżki cukru pudru. I to wszystko. I ubijamy. Mmm, śmietanka przepyszna. Nie można za długo jej ubijać, bo się zrobi masło. Teraz nakładamy właśnie na tą masę jabłkową. Dajemy śmietankę. Mm. Mm, ale to pyszne. Śmietanka jest przepyszna. Wylizam ładnie. Nic nie marnujemy, bo to jest pyszne. Mm. Teraz na to kładę placuszek, drugi ten kawałek biszkoptu. Mm. Troszkę go nasączę, nie za dużo. Tak delikatnie nasączę go. I wkładamy do lodówki. No u nas to będzie na całą noc, bo jest późno. Także wkładamy na całą noc do lodówki. Kochani, dnia następnego wyjęłam właśnie ciasto. Staram się tak obciąć w koło. Otwieram teraz tortownicę. Muszę usunąć. Najpierw ją wyjmę. I teraz muszę odkleić, gdzie tu jest ten koniec tego. Gdzieś tu był, a jest tutaj. I muszę delikatnie zdjąć.
Mm, ładnie wygląda.
Mm, teraz, kochani, na sam koniec nałożymy czekoladę. Roztopiłam troszkę gorzkiej czekolady i dałam śmietanki kremówki. I taką jeszcze ciepłą polewamy. Polejemy i damy na chwilę do lodówki, żeby sobie stężała czekolada. Dosłownie na piętnaście dwadzieścia minut. I zaraz będziemy próbować. I do dekoracji jeszcze posypiemy piórkami kokosowymi. Zobaczcie, jaki piękny torcik, można powiedzieć. No i za chwilkę będziemy próbować, dosłownie na parę minut do lodówki. I kochani, po paru minutach kroimy. Mógłby jeszcze sobie może poleżeć w lodówce, ale nie, chyba już ładnie zastygł. Minęło piętnaście minut. Ja się już nie mogę doczekać. Ja muszę spróbować. Mhm. Teraz wezmę sobie łopatką tą podważę. Muszę go.
Brawo, piękny.
Auć.
Udał się.
Za chwilkę będzie najważniejszy moment, próbowanie. Tak wygląda. No i kochani, próbuję. Próbuję to ciasto. Co nam wyszło? Hmm. Coś, coś pysznego. Hmm.
Czyli się udało.
Pycha, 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 pycha. Nie za słodkie, takie akurat. Pyszne. Na razie, kochani, smacznego i naprawdę polecam.
Dziękujemy za oglądanie.
Mm.
Trzymajcie się i do następnego.
Pycha.